Jak czyścić okap? O czym należy pamiętać? W zależności od trybu, w jakim pracuje okap, mamy dwa rodzaje filtrów: przeciwtłuszczowy oraz węglowy. Jeśli chcesz wyczyścić lub wymienić filtr, zalecane jest odłączenie okapu od prądu. Teraz wyjmij filtr. Aluminiowy filtr przeciwtłuszczowy powinien być czyszczony raz na miesiąc. Można go myć w zmywarce lub ręcznie, stosując wilgotną szmatkę i delikatny detergent. Filtry węglowe dzięki zawartości węgla aktywnego pochłaniają zapachy i je eliminują. Dlatego powinny być wymieniane raz na 3-4 miesiące lub częściej w przypadku intensywnego użytkowania. Pamiętaj, że filtry węglowe stosujemy tylko wtedy, kiedy okap pracuje w trybie pochłaniacza.